Bo normalnie ci Michał klepie.
O nie.
No.
Mów wam, o co chodzi, bo sam...
Teraz, kochani, tak, bo Dana to jest Dana, on mnie wczula nieraz robi.
Z czym?
Ha!
No mów, jak już zaczynasz.
Za...
Nie, szczerze, dawaj.
Cio!
Nawet jak masz mi obrazić, mów.
Cio!
No mów.
Jeśli, kurde, mówi Margaret, to ty
Udostępniajcie streama! trzy, dwa, jeden.
jeszcze jedno słowo.
Nie no mów, bo...
Zgaszę cię.
O nie. Jeszcze mi tego trzeba, ty.
Nie, od, nie odzywaj mi się tu. No. Kto chce Margaret? Weź to światło pieprzone.
Ej, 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 kulturka, kulturka.
Pieprzone powiedziałem. Pieprz.
Mama. No miałeś coś mądrego powiedzieć.
Nie, idę z nimi tam.
No nie, wracaj.
Nie, <laughs> idę. Idę, kurka wodna. Nie mogę, kurde. O, przy oknie. Muszę powietrze nabrać. O, dupa. <laughs> Fuck. I love you. Dobra, poczytamy, kochani. Ja nie mogę z nimi. No, sek, sek. <clears throat> No przecież... Jedziemy. No to je... Cicho bądź. Siedź tam. <laughs> No to, kochani, jedziemy, co? Dobra.
Mama!
Cicho!
Lec zdejmujemy.
Cicho!
Chodź, zdejmujemy lec Nikoli. Napis jej zdejmuję. To moja decyzja jest.
Ja?
No tak, no co mam ci powiedzieć innego.
No to robi.
Wy, wybrała życie w Warszawie. Wybrała osoby, które zna kilka godzin.
I wala niech tu wiedzie mi tu.
Mama, ej, pamiętaj, nie denerwuj się.
Dobra, no to ściągaj. Sam.
Ja zdejmę, to idź, ja sobie poradzę, jo? Eee, kochani, bardzo dziękuję, że jesteście. Słuchajcie, zostaw! Nie! To trzeba z zmysłowością.
No ja ci.
Weź, daj mi to zrobić.
Dobra.
Kochani, udostępniamy streama. Mamuś, zamknij drzwi na chwilę, jo?
Ja.
Zostaw mi to.
O!
Puść mi to piosenkę?
Za chwilę, idź, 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 idź.
Nie, nie.
No idź mi stąd.
Nie, nie. Nie, nie, nie.
No czekaj, muszę piosenkę teraz wybrać.
Ja na siebie.
No idź mi stąd, mama, na chwilę.
Na chwilę puść mi to. Przecież
Idź mi, zdejmuję napis. Za dwie minuty wróć. I zobacz, czy ci nie ma w kuchni. No idź.
wszystko jest.
Idź, zobacz, czy ci nie ma w kuchni, naprawdę.
Dobra.
Idź, zobacz, czy ci nie ma w kuchni.
Wszystko jest, ale okej. Co, co chcesz?
Idź, wiem, że ty fajnie się bawisz, ale...
Ale co? Co chcesz zrobić?
Chcę sam być w pokoju, zdjąć ten napis, to będzie dla mnie bardzo ważne. Chcę to zdjąć, przy mojej piosence. Chcę to przejść sam. Tak wiesz, emocjonalnie. No proszę cię, idź mi na chwilę.
No mówiłam, tłumaczyłam. Mati.
Dobra!
Knockout!
Idź, zamknij drzwi. Dziękuję.